Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o smutku, a w zasadzie porozmawiamy naszym ciałem. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy wokół tej emocji się spotkali i trochę jej poszukali dzisiaj na podłodze. Więc dzisiaj wszystkie aktywności będą na podłodze. Warto przygotować sobie jakieś miejsce, może być to mata od jogi, może być też to bardzo mięciutki dywan, ewentualnie jakiś koc, jakieś takie miejsce, w którym będziecie mogli się swobodnie położyć i ze mną właśnie poszukać tych jakości dzisiaj, właśnie z podparciem ziemi. Dlatego też ta ziemia, dlatego też ta podłoga, ponieważ ten smutek, który pojawia się u nas, czyli to takie właśnie uczucie często tego, że nam czegoś brak. Oczywiście mówię tu bardzo ogólnie, bo wydaje mi się, że każda emocja, a szczególnie smutek, jest taki bardzo taką subiektywną emocją mimo wszystko, bo my troszeczkę tą intensywność smutku i też ten smutek w różny sposób odczuwamy, więc myślę, że tutaj każdy sobie inaczej to zobrazuje, ale wydaje mi się, że jest to chociażby jakaś jego część pewnym brakiem czegoś, taką pewną też uczuciem pustki, czasami też może tęsknoty i przede wszystkim smutek, wydaje mi się, jest takim też czasem refleksji i złapania równowagi. I żeby złapać tę równowagę, chciałabym właśnie, żebyśmy ją dzisiaj nie musieli za bardzo też może łapać, tylko troszeczkę się też na niej opierać, troszkę z nią pobyć. Z tym łapaniem równowagi będziemy mieli przy sesji z gniewem, gdzie to będzie akurat bardzo potrzebne. A dzisiaj to chciałabym bardziej właśnie z tego takiego bardziej stonowanego poziomu, właśnie tego smutku, na tej równowadze troszeczkę sobie podziałać, poszukać różnych jakości. Tą równowagą dzisiaj dla nas będzie ziemia, czyli tak zwane właśnie uziemienie, żeby móc czuć jakieś takie oparcie, pewną stabilizację i w niej móc też się tak jakby rozpuścić, nie? Bo chciałabym, żeby ten smutek nie odtrącać od siebie, tylko właśnie się troszeczkę w nim rozgościć, zobaczyć, po co on jest, być może przez jakiś czas i też sobie poszukać tych jakości. Oczywiście nie musimy być smutni, żeby wykonać to zadanie, to bardziej jest takie właśnie skupienie uwagi wobec tej emocji, która może się pojawić, po prostu poszukania sobie w niej. To taki trochę punkt odniesienia, który dzisiaj, mam nadzieję, nam być może pomoże.
Troszkę sobie poszukać. A kiedy się pojawi rzeczywiście ta emocja, mam nadzieję, że być może to ćwiczenie pozwoli Wam też wykorzystać tą formę ruchu podczas właśnie tego takiego czasu, w którym możemy troszeczkę się zamknąć w sobie, pomyśleć, zastanowić się, bo myślę, że to też jest taki czas właśnie dla nas. No dobra, to zanim zaczniemy, to bardzo proszę, żebyście zamknęli oczy na chwilkę. Zamknijcie oczy. Wyciszcie swoje ciało, to znaczy postarajcie się, żeby ruch, jeżeli się jakiś pojawia, żeby go teraz zminimalizować. Skierować uwagę do oddechu, czy jest przyspieszony, czy być może nieregularny, żeby postarać się znaleźć taki spokój w tym oddechu. Kiedy znajdziecie już ten spokój w oddechu, to bardzo proszę, żeby wziąć takich kilka głębszych wdechów nosem i wydech ustami. I myślę, że zrobimy takie oddechy 4. Dobra? Czyli zamykamy oczy, szukamy takiego spokoju, wyrównania i głęboki wdech nosem, wydech buzią, wdech nosem, wydech, wdech i wydech ustami. Wdech. Mając cały czas zamknięte oczy, postarajcie się, nie otwierając oczu, stojąc, spróbować usiąść. Bardzo powoli, spokojnie złapać równowagę, nie podglądać, postarać się właśnie z zamkniętymi oczami znaleźć to miejsce i usiąść wygodnie w pozycji dowolnej. Mogą być to nogi wyprostowane, mogą być to nogi ugięte. Postarajcie się nie otwierać oczu. Spróbować właśnie jakby złapać tę przestrzeń. Oczywiście można sobie pomóc, gdzieś tam usiąść bliżej, czy też stanąć bliżej i wtedy sobie dopiero zamknąć oczy, żeby było Wam wygodniej, ale żeby je nie otwierać. I tak z zamkniętymi oczami chciałabym, żebyście znów wykonali głęboki wdech nosem i wydech ustami. Teraz dwa razy. Wdech, wydech.
Wdech i wydech. Cały czas mając zamknięte oczy, postarajcie się teraz, nie otwierając, położyć na plecach. Nawet jeżeli położycie się jakoś troszkę dalej tego miejsca, które wyznaczyliście, to postarajcie się tak właśnie je poszukać. Czy dotykiem, czy właśnie tutaj jakąś pozycją, żeby trochę poszukać to miejsce, pobadać je bez otwierania oczu, dobrze? Połóżcie się wygodnie na plecach i nadal nie otwierając oczu, postarajcie się tak jakby troszeczkę pomasować tył ciała. To znaczy delikatnie poprzesuwać głowę na lewo i na prawo. I delikatnie tak jakby się wmasować w podłogę. Tak delikatnie. Cokolwiek Wam przychodzi do głowy, co to znaczy wmasować się w podłogę, tak wykonajcie, jak czujecie. Delikatnie poruszajcie stopami samymi. Same stopy się ruszają, cały czas zamknięte oczy, same stopy. Jakikolwiek ruch, jaki Wam przyjdzie do głowy. Delikatny, delikatny ten ruch, nieduży. Następnie dłonie, ruch dłońmi. One leżą swobodnie na podłodze, jest to ruch na podłodze, odwracania, zamykania, ruszania palcami. Można zamknąć dłoń, otworzyć. I na końcu głowa. Też delikatne ruchy, cały czas głowa leży swobodnie na podłodze. To są takie ruchy właśnie w jedną stronę, w drugą, troszeczkę z większym zakresem i mniejszym. I znów ponownie same stopy, delikatne ruchy stopami, nieduże. Dłonie i głowa. Teraz możemy delikatnie, delikatnie potrzeć wewnętrzną stroną naszych dłoni. Tak jakbyśmy chcieli rozetrzeć dłonie, gdyby było nam w nie bardzo zimno, kiedy właśnie jesteśmy na przykład na dworzu, jest mróz i rozcieramy nasze dłonie. To właśnie teraz tak zróbcie, proszę. Cały czas jeszcze nie otwieramy oczu. Rozgrzewamy te dłonie poprzez pocieranie właśnie tej wewnętrznej strony. I jak już tak poczujecie to ciepło między dłońmi, troszeczkę jeszcze rozetrzyjcie, rozetrzyjcie, połóżcie takie rozgrzane dłonie na oczy. I tak chwilkę zostawcie. Niech delikatnie te dłonie się właśnie jakby wtopią to ciepło w nasze oczy.
Pamiętamy o oddychaniu. Staramy się, żeby ciało było ciężkie, żeby sobie leżało bez żadnego spięcia. Jak czegoś nie rozumiemy albo nie jesteśmy pewni, jak coś wykonać, nie przejmujemy się, robimy tak, jak czujemy, jak rozumiemy. I to jest delikatnie, ale bardzo delikatnie odklejamy nasze dłonie i też otwieramy oczy. Delikatnie otwieramy oczy. Można sobie nawet tak troszeczkę tutaj je pomasować, tak jakby wytrzeć trochę jakby makijaż, jeżeli potrzebujemy, tak jakby na zasadzie takiego właśnie głaskania, takiego właśnie ocierania, tak jak się czasami też budzimy. I po takiej krótkiej sesji, która delikatnie nas właśnie z tego poziomu, może inaczej, pionu, pozwoliła nam zejść właśnie na poziom, żeby to zrobić też delikatnie, troszeczkę zabierając właśnie te bodźce wzrokowe, wyciszając troszeczkę ciało i zeszliśmy właśnie na podłogę. I tak jak mówiłam, tutaj sobie troszeczkę zostaniemy. Ja mam nadzieję, że jestem dobrze widoczna. Więc uwaga, leżymy sobie, teraz mam otwarte oczy, żebyście też mogli kontrolować, co robię, żeby to też nie powodowało jakiegoś napięcia, więc będziecie mogli sobie swobodnie zerkać. Więc tak, wracając do naszych stóp, które robiliśmy, to był taki delikatny ruch. Chciałabym teraz, żebyście spróbowali, na ile to jest oczywiście możliwe, żeby zadrzeć stopy i obciągnąć, zadrzeć i obciągnąć. Tak delikatny zrobić taki ruch, jak zobaczcie tutaj hop i hop, czyli jakby w stronę naszej głowy i od naszej głowy. I robiąc tak kilkakrotnie, powinniście wprawić w ruch całe ciało. Tak delikatnie ono się powinno przesuwać góra-dół. Jeżeli jeszcze sobie położycie dłonie, tak delikatnie właśnie poruszacie samymi stopami, zadzierając, obciągając i powinien Wam się delikatnie, powinno się delikatnie poruszać całe ciało. Można nawet się troszeczkę temu poddać. Na początku to może być właśnie tak, że tutaj troszkę jeszcze trzymamy kontrolę i jest pewne napięcie, ale zobaczcie, jak już puszczam głowę, tutaj o, już mi ona pada, mogę sobie troszeczkę na drugą stronę. Tak, ta głowa troszeczkę się bardziej porusza, jeżeli rozluźnimy te ciało. No i tak delikatnie, to jest w ogóle bardzo fajne ćwiczenie, takie właśnie rozmasowanie ciała rano albo też właśnie w jakimś takim momencie, kiedy byśmy się chcieli zrelaksować. Bardzo proste, a naprawdę świetne, dające efekty no, masowania ciała. No dobrze, zostawmy, bo pewnie też się ciepło zrobiło. Teraz można w ogóle po prostu poruszać z nogami całymi, tak jak tak delikatnie, żeby troszeczkę to też rozluźnić. Można właśnie delikatnie tak pouderzać. O, w ten sposób to też jeszcze nam się troszeczkę tutaj rozmasują nogi i też rozluźnią nam się stopy, które przed chwileczką pracowały. Dobra.
Teraz chciałabym, żebyśmy trochę poruszali głową, trochę już tak bardziej świadomie, się zobaczyć sobie jej zakres. Chciałabym, żeby głowa cały czas leżała na podłodze, ale troszeczkę właśnie poszukać jakby tego ruchu głowy na podłodze, jak ona się rusza, gdzie może tutaj się, że tak powiem, wygiąć, gdzie możemy zajrzeć, zobaczyć, co jest wokół naszego ciała, może troszeczkę ją nawet podnieść, ale zaraz położyć, bo przy podniesieniu się dosyć mocno napina szyja. Więc tak delikatnie sobie poeksplorować właśnie te ruchy głowy. Tak delikatnie, tak. To jest raczej bezpieczne ćwiczenie, bo jesteśmy na podłodze, więc ona też powinna tutaj, ten taki jakby czujemy, że nie chcemy, że nie możemy iść dalej, to też jakby nie forsujemy tej głowy, nie? Okej. Teraz chciałabym, żebyśmy troszeczkę tak aktywniej pomyśleli o naszym ciele. Będę mówiła o jakiejś części ciała, którą napinamy przez chwilę, następnie rozluźniamy i rozciągamy. To będą takie trzy etapy. Za każdym razem to będzie jakaś część ciała, bądź też dwie części ciała, bądź też jakaś strona ciała. Oczywiście robimy to tak, jak jesteśmy w stanie zrobić, tak jak sobie to wyobrażamy. Mniej jest ważny ten efekt tego, czy to jest rzeczywiście tak, jak ja powiem, tylko bardziej myślenia o tym i starania się iścia, podążania w tą stronę. I wydaje mi się, że to już będzie naprawdę wystarczające. Żeby się też nie spinać, żeby to było tak dokładnie, bardziej na zasadzie dosyć intensywnego myślenia i próby wykonywania tego. Więc tak, leżymy sobie cały czas na plecach, jest to taka dosyć wygodna pozycja, myślę, że tutaj będzie nam to wygodnie. I teraz tak, napinamy prawą dłoń, ona leży na podłodze, po prostu ją napinamy. Bardzo pomaga właśnie zrobienie pięści, która właśnie pomaga nam napiąć całe tutaj mięśnie. Staramy się myśleć o ręce jako o dłoni, o przedramieniu, ramieniu tutaj i nawet też barku. Staramy się tutaj jakby napiąć całą tą rękę, tak jak potrafimy. Napinamy prawą rękę, napinamy taką chwilkę, 3 sekundy, 1, 2, 3, rozluźniamy, to znaczy już kładziemy i tak delikatnie, żeby ona nam się rozlała. I teraz próbujemy ją rozciągnąć, czyli najlepiej do góry skierować dłoń, żeby troszeczkę tutaj rozciągnąć tą dłoń. Można tak o na różne strony, można też troszeczkę ją podnieść. Chodzi o to, że robimy ruch ręką, żeby ją wydłużyć. Następnie kładziemy z powrotem i to samo wykonujemy lewą ręką. Lewa ręka napinamy, 3 sekundy, 1, 2, 3, rozluźniamy, kładziemy i wydłużamy, rozciągamy. I tak tutaj możecie sobie właśnie tak jakby byście chcieli ją tak właśnie gdzieś tam wysłać daleko od swojego ciała. Gdziekolwiek. Może to być właśnie od dołu, może to być od góry.
Podobny ruch teraz nogi, prawa noga i tak samo stopa, udo, pośladek prawy. Staramy się tak właśnie jakby troszeczkę tak więcej angażować tych mięśni. Pomaga w tym napięciu też delikatne uniesienie danej kończyny, więc możecie spróbować, może Wam to pomoże. Napinamy prawą nogę mocno. Napinamy, napinamy, napinamy. 1, 2, 3. Rozluźniamy i wydłużamy. Z nogą jest nieco trudniej, żeby ją wydłużyć, więc można sobie delikatnie nawet ugiąć, popróbować właśnie ją jakby wysłać daleko, daleko od ciała. To nie musi być duży ruch, bardziej jakby takiego właśnie z myślą o rozciąganiu. Teraz to samo lewa noga. Oczywiście robiąc to zadanie może się aktywować jakaś inna część ciała, to jest naturalne, więc tego też się nie przejmujcie, starajcie się myśleć o tej jednej części ciała, ale jeżeli się jakaś aktywuje, aktywna jest w trakcie, to postarajcie się jakby zacząć od nowa i też rozluźniać to, co się napina dodatkowo. I teraz lewa noga. Napinamy. 1, 2, 3. Rozluźniamy i wydłużamy. Tak jak rozumiemy, wysyłamy daleko nogę. Możemy tak właśnie, jakbyśmy chcieli ją wydłużyć. Teraz powtórzymy to, tylko postaramy się teraz dwie ręce naraz, czyli prawa i lewa ręka. Dwie ręce naraz, napinamy. 1, 2, 3, rozluźniamy i wydłużamy. Dwie ręce naraz wydłużamy i kładziemy z powrotem. To samo dwie nogi. Dwie nogi napinamy. 1, 2, 3, rozluźniamy i też próbujemy tak, jak potrafimy właśnie wydłużyć. Nawet jeżeli to będzie minimalny ruch, to staramy się wydłużyć. Teraz będzie zadanie nieco trudniejsze. Będę chciała teraz, żebyśmy napięli prawą rękę i prawą nogę. I delikatnie prawy bok. Tak? Czyli tak jakbyśmy chcieli przeciąć nasze ciało na pół i postarali się prawą nogę napiąć, prawą rękę i delikatnie też bok prawy. Spróbujmy. Cokolwiek się wydarzy, próbujemy, eksplorujemy, uaktywniamy trochę ciało. Uwaga, więc prawa strona napinamy, rozluźniamy i wyciągamy. Staramy się wyciągać prawą stronę ciała. Tak jak potrafimy, tak jak nam się wyobraża. Mi pomaga to, że ręka jest zwrócona ku górze, a noga bardziej się rozciąga ku dołowi. Wtedy ten bok tak się rozciąga. To samo lewa strona ciała. Może Wam pomóc też na przykład uniesienie ręki ku górze i wtedy będzie Wam też się lepiej napinać i wydłużać. Możecie spróbować. Więc napinamy lewą stronę. Napinamy, napinamy.
Tak, rozluźniamy i wydłużamy, i wydłużamy. I zostawiamy. Teraz jeszcze wersja trudniejsza. Podzielimy sobie teraz ciało tak trochę po przekątnej, to znaczy napniemy prawą rękę i lewą nogę. Tak trochę tutaj postaramy się też odżywić mózg, żeby troszeczkę właśnie tak naprzemiennie popracował, ale też troszeczkę podziałać właśnie w ciele, troszeczkę w innych, w różnych płaszczyznach, w różnych jakościach. I też proponuję podnieść sobie tak ręce ku górze, w sensie tak sobie położyć, będzie Wam po prostu łatwiej sobie to zobrazować i wykonać. Czyli przypominam, prawa ręka się napina i lewa noga. Uwaga, napinamy prawa ręka, lewa noga. Napinamy, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Rozluźniamy i wydłużamy. Wydłużamy i wracają nasze kończyny na miejsce. I to samo teraz druga strona, czyli lewa ręka, prawa noga. Uwaga, napinamy, lewa ręka, prawa noga. Delikatnie unosimy, napinamy mięśnie, rozluźniamy i wyciągamy. Teraz już ostatni element tego zadania. Napinamy całe ciało, czyli i nogi, i ręce, i wszystkie inne, które nam się uda napiąć, także oczywiście mięśnie twarzy. Może się też pojawić taka czerwień na twarzy, więc się też nie przejmujcie, bo to jest takie jakby uaktywnienie całego ciała, rozluźnienie i wyciągnięcie. Chciałabym, żeby to wydłużenie, możecie sobie to zobrazować na zasadzie takiej gwiazdy, rozgwiazdy, która właśnie w każdą stronę się gdzieś tam otwiera. No to próbujemy. Uwaga, napinamy całe ciało, napinamy całe ciało, napinamy całe ciało. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Rozluźniamy i wyciągamy. Wydłużamy całe ciało. Taka wielka się, taka, zobaczcie, tutaj robi nam taka jakby rozgwiazda. I po tej rozgwieździe postarajcie się teraz jakby wszystko do siebie zbliżyć w ten sposób, czyli uwaga, jeszcze raz pokazuję, tutaj mamy wszystkie kończyny w różne strony i teraz delikatnie, delikatnie ściągamy tutaj do klatki piersiowej zarówno nogi, jak i ręce. Możemy sobie pomóc właśnie tutaj delikatnie sobie tutaj, o, w ten sposób przyciągając kolana i delikatnie też głowa do klatki piersiowej w ten sposób. I delikatnie kładziemy, znów rozciągamy na taką rozgwiazdę, rozciągamy i delikatnie znów ściągamy do środka. Taką małą kuleczkę. I znów rozciągamy. Całe ciało duże rozlewa się na podłodze i do środeczka.
I już, że tak powiem, kładziemy swobodnie nasze ciało i znów wracamy do tego zadania rozmasowania, czyli delikatnie poruszają się nasze stopy, zadzieramy stopy, potem rozluźniamy i nasze ciało się delikatnie właśnie wprowadza w taki masaż na podłodze. I teraz zrobimy też takie właśnie taką rozgwiazdę i też kuleczkę, tylko troszeczkę inaczej. Teraz będziemy starali się jakby zebrać w sobie w jedną stronę i w drugą. Już tłumaczę, o co chodzi. Czyli tak, leży nasze ciało, znów robimy delikatne rozciąganie ciała, delikatne. Tylko teraz, kiedy zbieramy nasze ciało, to staramy się w lewą stronę. Tak jakby się położyć troszeczkę jak bobasy. O, w ten sposób. Tak, żeby troszeczkę tutaj też zagiąć plecy, żeby nam te plecki też tutaj troszeczkę się zagięły. Tutaj sobie też to taki też delikatny masaż. Hop. I znów rozciągamy. Hop. I zrobimy to samo, tylko na drugą stronę. Uwaga, hop. Ściągamy i zobaczcie, tutaj jest ważne, żeby nawet głowę schować, żeby zaokrąglić te plecy, żeby właśnie tutaj też poczuć ulgę, bo one były cały czas wyprostowane. I to samo rozciągamy znów, wydłużamy gwiazdę, wydłużamy i delikatnie w pozycji takiego właśnie, pozycji embrionalnej. Hop. I tak proszę, powtórzcie z dwa razy. Hop. I znów hop. I możecie troszeczkę to upłynnić, to znaczy, żeby starać się nie zatrzymywać ruchu, żeby on był taki płynny, czyli nie ma żadnego zatrzymania. On może być bardzo wolny, ale nie ma, zobaczcie, moje ciało się nie zatrzymuje. Hop, cały czas jest w ruchu. Że tak powiem, zbieram ciało, rozciągam, zbieram ciało i rozciągam. Zbieram ciało i rozciągam. Teraz możecie już zostać na podłodze delikatnie. Teraz postaramy się wstać. Wstaniemy podobnie, tak jak wcześniej, czyli zamkniemy sobie za chwilkę oczy. Poproszę Was tylko, że jak zamkniemy oczy, to żeby będziemy wstawać też poprzez, żeby najpierw usiądziemy, dopiero potem wstaniemy, żeby nie wstawać w ten sposób, żeby tutaj nie napinać szyi, tylko wstaniemy sobie właśnie poprzez tą pozycję embrionalną w ten sposób. Później delikatnie tutaj do tej pozycji siedzącej i powoli, powoli do stojącej. Tylko chciałabym, żebyśmy to zrobili właśnie bez tych bodźców wzrokowych, czyli z zamkniętymi oczami. To jest dla mnie ważne, żebyśmy właśnie wstawali nie w ten sposób, tylko właśnie bokiem. I też Wam tak proponuję na przyszłość, nawet jak Czasami wstajemy, czy leżymy też na plaży, czy w jakichś tam innych pozycjach, takich leżących właśnie na plecach, to żeby właśnie niekoniecznie w ten sposób wstawać, żeby tu napinać, tylko właśnie delikatnie poprzez właśnie boczek na przykład, nie? To tak zachęcam. Więc teraz tak, postarajmy się wyrównać oddech. Można nawet sobie zrobić takie dwa oddechy. Zamykamy oczy. Zamykamy. Można sobie nawet dłonie położyć na brzuch, poobserwować, jak unosi się brzuch, kiedy oddychamy. I kiedy uda nam się wyrównać ten oddech, złapać tą równowagę, delikatnie, powoli przewracamy się na bok do tej pozycji embrionalnej. Bardzo powoli. Jak już nam się uda tę pozycję złapać, to zostajemy tam też na takie dwa oddechy. Wdech, wydech, wdech, wydech. I z tej pozycji na boczku bardzo delikatnie też staramy się usiąść. Cały czas oczy mamy zamknięte, albo chociażby staramy się mieć zamknięte. Siadamy w pozycji siedzącej, takiej wygodnej i w niej również dwa oddechy i drugi. I powoli, nadal nie otwierając oczu, staramy się wstać. I też naprawdę powoli, powoli, nie odrywając właśnie jeszcze tak bardzo stóp czy dłoni, takim troszeczkę spokojnym, spowolnionym ruchem wstańcie. Kiedy już wstaniecie, podobnie dwa oddechy i wydech. Można otworzyć delikatnie oczy, tak, tak poczuć nawet, jak się teraz czujemy w naszym ciele. Zaproponowałam to zadanie takie Mimo tego, że na podłodze i takie bardzo, powiedziałabym, spokojne, to jednak aktywne, ponieważ to napinanie, rozluźnianie i wydłużanie to jest taka troszeczkę jakby przekąska dla naszego ciała. Powiedziałabym nawet taka ruchowa kawa. Naprawdę, jeżeli coś tam się dzieje w naszym ciele, są jakieś napięcia albo właśnie troszeczkę tego ciała też nie czujemy, a często to też tak w emocjach jest, że bardzo często emocje się najpierw pojawiają w ciele, potem my sobie to jakby interpretujemy, bądź też później się też pojawia jakieś zachowanie, to warto nawet nie stricte się zastanawiać nad tym, co tam się dzieje, o co chodzi z tymi emocjami, ale czasami poprzez taką zwykłą pracę z ciałem pewne rzeczy same gdzieś tam naturalnie nam wyjdą. Dodatkowo, czując trochę bardziej nasze ciało i takie robiąc sobie właśnie tego typu zadania, później lepiej nam jest, czy też łatwiej odczytywać pewne sygnały, które się gdzieś tam wydarzają. Po prostu musimy się kontaktować z tym ciałem. I dlatego ten smutek skojarzył mi się z tym właśnie takim uziemieniem i takim też aktywnym uziemieniem, to znaczy taką pracą troszeczkę aktywną z naszym ciałem, żeby właśnie się z nim połączyć, żeby jego poczuć. Troszeczkę też go podzielić właśnie na prawą stronę, na lewą, żeby delikatnie poszukać też tych płaszczyzn, tych obszarów w naszym ciele, bo poprzez każdy taki trening, spotkanie się z ciałem, łapania tych właśnie wspólnych elementów pozwala nam być bardziej świadomym. A kiedy jesteśmy bardziej świadomi, łatwiej nam jest pewne rzeczy rozpoznawać, o pewnych rzeczach też mówić i pewne rzeczy też zauważyć w naszym ciele. A coś tutaj się dzieje. Naprawdę zachęcam Was do tego, żeby sobie raz na jakiś czas zrobić to zadanie, właśnie ponapinać pewne części ciała, porozluźniać i powyciągać. Naprawdę ja nawet teraz po wykonaniu tego zadania czuję, że też jakby troszkę mi się pewne, że tak powiem, obszary w ciele otworzyły, tak? Też troszeczkę je bardziej poczułam. W gonitwie dnia codziennego czasami właśnie myślimy niby o tym ciele, idziemy gdzieś biegać, idziemy być może nawet na jakiś masaż, ale takie właśnie 20 minut tylko dla mnie na zasadzie tych części ciała, takiego właśnie połączenia się z ziemią, myślę, że też może przynieść bardzo przyjemne efekty. Bardzo bym tego chciała i tego Wam życzę. I do zobaczenia następnym razem.